Ach, ostatnio jakaś plaga z tym, z tą przemocą, tak się tłuką w tych rodzinach. I słuchaj, ostatnio właśnie miałam gdzieś tu zgłoszenie. Sprawdzimy adres, zobaczymy, co w rodzinie się dzieje, czy jest spokój.
Dobrze, pójdziemy sprawdzić.
Troszeczkę się szuka.
Dzięki projektowi policjanci naszej jednostki, przede wszystkim dzielnicowi i specjaliści do spraw nieletnich, mieli okazję skorzystać z naprawdę świetnych szkoleń, bardzo wartościowych dla naszych policjantów. Były to szkolenia dotyczące oczywiście przemocy w rodzinie, ale też tematy pochodnie. Dzięki projektowi mamy możliwość przekazania osoby, która potrzebuje tej pomocy, do odpowiednich instytucji, które podejmą natychmiastowe działania. Prawnik, psycholog, pedagog. Projekt Razem Przeciw Razom. Oprócz policjantów nasze jednostki skupia też przedstawicieli tych instytucji, których zadaniem jest zapobiegać przemocy. Doskonale zdajemy sobie sprawę, jak ważna jest tutaj interdyscyplinarność. Od chwili przystąpienia do realizacji tego projektu można było zauważyć ustąpienie barier komunikacyjnych. Oficjalne pisma, wystąpienia, powiadomienia, czasami które kilka dni, przez kilka dni potrafią przechodzić z jednej instytucji do drugiej, często zastępowaliśmy, zastępujemy kontaktem telefonicznym. Wystarczy jeden S M S do tego, żeby powiadomić odpowiednie instytucje, które razem wspólnie działają na rzecz zapobiegania przemocy w rodzinie.
Jeszcze tak Panią chciałam poinformować, że u nas w Świdwinie, w starostwie jest komórka Razem Przeciw Razom, gdzie udzielana jest pomoc mediatora, psychologa, prawnika. Warto się zwrócić do osób pracujących tam i w danej chwili one Pani też na pewno pomogą. Proszę, to jest dla Pani pouczenie, a my zajmiemy się.
Ideą projektu Razem Przeciw Razom było zlikwidowanie chaosu informacyjnego na poziomie instytucji pierwszego kontaktu przeciwdziałających przemocy w rodzinie. Nie dość, że to była innowacja, to, to była zupełnie dla nas nowa rzecz, to był dla nas zupełnie nowy temat. Więc w idei głównie towarzyszył nam pomysł diagnozy. Najpierw chcieliśmy sprawdzić, czy to, co istnieje, działa. Mieliśmy takie założenie, że są problemy i takie głosy do nas dochodziły z terenu powiatu i od instytucji, więc postanowiliśmy w trybie projektu Razem Przeciw Razom przebadać istniejące instytucje, istniejący system komunikacji pomiędzy nimi, stwierdzić, gdzie są problemy i spróbować je naprawić, wymyśleć takie narzędzie, które będzie działać poprawnie. My dostrzegliśmy lukę W opiece nad tymi ludźmi. Że trafia klient, który jest odsyłany od drzwi do drzwi, od instytucji do instytucji i my chcieliśmy zebrać, skomasować tą informację, tak by klient trafił w jedno miejsce i z tego jednego miejsca był kierowany do innych instytucji. Niezależnie, czy to jest komenda policji, czy to jest ośrodek pomocy społecznej, czy to jest szkoła. Tak, że jakby źródło, początek tej drogi klienta e, może być w każdym miejscu. Jest on zabezpieczony, zaopiekowany dzięki temu narzędziu, którym jest model komunikacji.
Ja za chwilkę tutaj koledze Maćkowi puszczę taką iskierkę. To będzie iskierka, taki dowód, że wszyscy na świetlicy jesteśmy razem i dbamy o swoje bezpieczeństwo, tak? I każda osoba, jak poczuje uścisk dłoni, to przekazuje ten uścisk dalej. Największym takim narzędziem, które bardzo pomaga i ułatwiało nam pracę, to była możliwość kontaktów ze specjalistami. To było narzędzie, które w każdej chwili mogliśmy wykorzystać i umówić rodziców według potrzeb, czy z prawnikiem w sprawach rozwodowych, czy rodzinnych, które bardzo często są jednak tutaj no, pierwszym tematem takiej przemocy i, i między rodzicami, która no, odzwierciedla się w wychowywaniu dzieci i w tym, co przeżywają każdego dnia. Z psychologiem i rodzice mogli skorzystać z tej pomocy, ponieważ no, baza w Świdwinie jest, są psycholodzy, aczkolwiek no, zapotrzebowanie, zwłaszcza w kwestiach tych przemocowych, jest bardzo duże.
Istotą jest tutaj sposób komunikowania się pracowników absolutnie wielu różnych instytucji i organizacji zajmujących się pomocą rodzinie, właśnie w takim systemie online S M S-owym, w którym natychmiast na równych prawach wszyscy wnoszą jakby swoją, swoje możliwości pomocy danej rodzinie, oczywiście wcześniej otrzymawszy sygnał o tym, że coś w środowisku się traumatycznego wydarzyło.